Nauczanie domowe, 23 listopada. Księga Daniela, rozdział 2, wersety 31 do 45. Daniel powiedział do Nabuchodonozora: Ty, królu, patrzyłeś, oto posąg bardzo wielki, o nadzwyczajnym blasku stał przed tobą, a widok jego był straszny. Głowa tego posągu była z czystego złota, pierś jego i ramiona ze srebra, brzuch i biodra z miedzi, golenie z żelaza, stopy zaś jego częściowo z żelaza, częściowo z gliny. Patrzyłeś, a oto odłączył się kamień, mimo że nie dotknęła go ręka ludzka. I ugodził posąg w jego stopy z żelaza i gliny i połamał je. Wtedy natychmiast uległy skruszeniu żelazo i glina, miedź, srebro i złoto i stały się jak plewy na klepisku w lecie. Uniósł je wiatr, tak że nie pozostał po nich nawet ślad. Kamień zaś, który uderzył posąg, rozrósł się w wielką górę i napełnił całą ziemię. Taki jest sen, a jego znaczenie przedstawimy królowi. Ty, królu, królu królów, któremu Bóg nieba oddał panowanie, siłę, moc i chwałę, w którego ręce oddał w całym zamieszkałym świecie ludzi, zwierzęta polne i ptaki powietrzne, i którego uczynił władcą nad nimi wszystkimi, ty jesteś głową ze złota. Po tobie jednak powstanie inne królestwo, mniejsze niż twoje, i nastąpi trzecie królestwo miedziane, które będzie panowało nad całą ziemią. Czwarte zaś królestwo będzie trwałe jak żelazo. Żelazo, co wszystko kruszy i rozrywa w kawałki. Jak żelazo, co miażdży, zetrze i zmiażdży ono wszystkie inne. To, że widziałeś stopy i palce częściowo z gliny, częściowo zaś z żelaza, oznacza, że królestwo ulegnie podziałowi. Będzie miało coś z trwałości żelaza. To zaś, że widziałeś żelazo zmieszane z mulistą gliną, a palce u nóg częściowo z żelaza, częściowo zaś z gliny, oznacza, że królestwo będzie częściowo trwałe, częściowo zaś kruche. To, że widziałeś żelazo zmieszane z mulistą gliną, oznacza, że zmieszają się oni przez ludzkie nasienie, ale nie będą się odznaczać spoistością, podobnie jak żelazo nie da się pomieszać z gliną. W czasach tych królów Bóg nieba wzbudzi królestwo, które nigdy nie ulegnie zniszczeniu. Jego władza nie przejdzie na żaden inny naród. Zetrze i zniszczy ono wszystkie te królestwa, samo zaś będzie trwało na zawsze. Jak to widziałeś, gdy kamień oderwał się od góry, mimo że nie dotknęła go ludzka ręka, i starł żelazo, miedź, glinę, srebro i złoto. Wielki Bóg wyjawił królowi, co nastąpi później. Prawdziwy jest sen, a wyjaśnienie jego pewne.
Wizja króla Nabuchodonozora była wizją, która przekrojowo pokazywała następujące po sobie etapy i królestwa. Finałem jest pojawienie się kamienia, którego nikt nie poruszył ludzką ręką, czyli Królestwa Bożego. Królestwa Jezusa Chrystusa, które rozrosło się na całą ziemię. To jednak, co charakterystyczne w tym wydarzeniu, to samo objaśnienie tego widzenia. Chodziło bowiem o to, że Nabuchodonozor powiedział zatem: powiedzcie mi, co mi się śniło. Jeżeli jesteście tak mądrzy, jeżeli jesteście tak duchowi, to potraficie rozpoznać, jaki miałem sen i opowiedzcie mi go. Ja chcę, żebyście wy pokazali, że naprawdę coś potraficie w rzeczywistości ducha. To Daniel rozpoznał, jaki sen miał Nabuchodonozor i potem wyjaśnił treść tego snu. Bóg pokazał Danielowi, co zobaczył Nabuchodonozor i równocześnie dał Danielowi zrozumienie tego, co zobaczył król. W samym zatem rozpoznawaniu treści snu i znaczenia tego snu możemy dojrzeć pewien rodzaj zapowiedzi współdziałania charyzmatów. Ktoś otrzymuje wizję, ktoś inny otrzymuje jej zrozumienie. Ten, który otrzymuje wizję, nie do końca rozumie, co ona znaczy. Ktoś, kto ma zrozumienie, zna zarówno jej treść, jak i sposób interpretacji. To ciekawe zjawisko, które można by troszeczkę porównać do mówienia w językach i tłumaczenia języków. Można porównać do wizji proroczej i umiejętności rozeznawania tej wizji w danej sytuacji, czy w danych okolicznościach, czy dla danej wspólnoty. Można powiedzieć, że pojawia się tutaj uzupełnianie się posług, bowiem to, co Bóg daje, jest dla wspólnego dobra, dla harmonijnego rozwoju. Słowa poznania, które otrzymujemy, muszą być rozeznane, czyli ktoś je wypowiada, ale poddaje pod rozwagę odpowiedzialnych, księdza, lidera i te słowa poznania muszą zostać potwierdzone.
Jest jeszcze jeden element bardzo ważny, który można by tu pokazać. W momencie, kiedy nie jesteśmy pewni słów, które otrzymujemy, poznań co do uzdrowienia, czy do Bożego jakiegokolwiek innego działania, we wspólnocie możemy pomodlić się w ten sposób. Boże, ja nie jestem pewien, czy to jest od Ciebie, czy też nie. Więc ja Ciebie proszę, abyś dał komuś we wspólnocie, na tej samej modlitwie, to samo światło, to samo poznanie. I jeżeli rzeczywiście niedługo ktoś obok mnie wypowiada to samo poznanie, tę samą frazę słyszę w wypowiedzi tego kogoś, komu Bóg daje to światło w tym momencie, dla mnie to jest potwierdzenie. Nazywamy to potwierdzeniem zewnętrznym tego wewnętrznego natchnienia czy słowa poznania, które otrzymujemy na modlitwie. We wspólnocie posługując, funkcjonujemy jak naczynia połączone, które przyjmując łaskę, mogą ją coraz bardziej objawiać i przyjmować przepływający strumień. To wydarzenie zatem z Księgi Daniela, snu, a potem rozpoznania snu i interpretacji jest dla nas bardzo ważnym elementem, w którym poznajemy właśnie to współdziałanie i tę harmonię w duchowej posłudze Kościoła. Obyśmy coraz bardziej wzrastali, jak Daniel, w takiej właśnie posłudze. Niech w tym Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.